Po tych zmianach i po historycznym sukcesie, którym był brązowy medal, co ty byś uznał za sukces tego zespołu w nadchodzącym sezonie?
Powiem tak, że na pewno w naszych tu kuluarowych rozmowach w, w zarządzie my chcemy na lata być w grupie tych zespołów takich stabilnych finansowo, sportowo i chcemy się, powiedzmy, poruszać w tych granicach pozycji trzy sześć. I ja bardzo bym chciał, żeby, żeby ta, ta nasza historia z, tym, z tymi miejscami była długa, tak, i stabilna. Na pewno dużo ciężej jest bronić brązowego medalu niż go zdobywać, tak? W tamtym roku byliśmy jako zespół, jako klub głodni, byliśmy underdogiem, tak? Nikt na nas nie stawiał. Z dziewiątym budżetem udało nam się zdobyć brązowy medal. No to są naprawdę wielkie historie, więc na pewno będzie ciężej bronić. Natomiast myślę, że zarówno zarząd, jak i Kim tak pracowali, żeby, żeby ten zespół na pewno nie był słabszy, a być może będzie lepszy ten zespół, a na pewno będzie młodszy. I myślę, że Kim ma cały plan na to wszystko, na tych wszystkich nowych zawodników i na, na, na ten przyszły sezon. Tylko kwestia pogodzenia tych europejskich pucharów i grania w lidze, bo, bo to też jest ważny aspekt, bo wielu z tych zawodników to jest coś, będzie coś nowego, granie środa, sobota, czy tam jak tutaj mamy wszystkie mecze Ligi Europy będą rozgrywane we wtorek, bo to jest daty, więc będziemy grać wtorek, sobota, więc będzie trzeba się przestawić, będzie trochę mniej trenowania, będzie więcej grania, ale każdy zawodnik lubi grać w tym sezonie już, a, a woli mniej trenować, tak? Teraz mamy czas sześć tygodni okresu przygotowawczego, żeby naładować te akumulatory, a nasza kadra osiemnastu zawodników myślę, że na tyle będzie mocno pracowała, że, że będą przygotowani do tego długiego, ciężkiego sezonu.
W piątek początek okresu przygotowawczego, pierwszy trening w trzy M K Arenie. Powiedz tak szczerze, nie spakowałeś z rozpędu torby, butów, stroju, żeby udać się na pierwszy trening, bo dla ciebie to pierwsza taka sytuacja.
Tak, na pewno jest trochę dziwnie w głowie, ale staram się o tym za bardzo nie myśleć, staram się mieć dużo zajęć, żeby, żeby za bardzo w te, w te powiedzmy rozmyślania nie wchodzić. Wiadomo, jest to nowa sytuacja, ale cieszę się z roli, którą mam. Na pewno będę blisko zespołu, na pewno będę blisko Kima, więc i często będę bywalcem na treningach. Może nie, że będę trenował, że będę się przebierał, ale na pewno będę z tymi chłopakami bardzo dużo rozmawiał, obserwował ich na treningach, a ja, ja kocham wysiłek fizyczny, na pewno wielokrotnie będę się ruszał, czy z boku, czy czasami jak przyjdzie taka sytuacja razem z nimi.
Jakie plany na ten okres przygotowawczy? Jak to będzie wyglądać? Czy już wiecie też, z kim będziecie grać sparingowo, kontrolnie, czy to już jest ustalone?
Tak, takie rozmowy przeprowadzone zawsze są koło marca, kwietnia, gdzie, gdzie układamy sobie plan na cały okres przygotowawczy. Pierwszy mecz sparingowy rozegramy trzydziestego lipca na wyjeździe z zespołem z Piotrkowa. Będzie to nasz pierwszy mecz w okresie przygotowawczym, czyli mamy jakieś dobre dwanaście dni, żeby powiedzmy popracować fizycznie i, i spokojnie przygotować się do tego pierwszego sparingu, przyzwyczaić barki, tak. Tylko taka ciekawostka, na przykład w tamtym sezonie różnica między przerwą, między sezonami była prawie czterdzieści dni więcej mieliśmy wolnego, jeśli chodzi o, o ten sezon do sezonu, bo w tym momencie jak graliśmy tak długo i o medale, to przerwa się nasza skróciła, więc zawodnicy na pewno będą lepiej przygotowani, bo, bo ta przerwa będzie, by, była dużo krótsza, tak? Następnie udamy się do, do Płocka na taki trening i mecz sparingowy z, Płock, z zespołem Mistrza Polski. W kolejności dalej zagramy z Lubinem. Z tego co pamiętam, kolejnym rywalem będzie i Chrobry Głogów, i Śląsk Wrocław. To też taki łączony wyjazd z noclegiem. Później zagramy u siebie z Nielbą Wągrowiec i na sam koniec, można powiedzieć już tak tradycyjnie, sąsiedzkie derby u siebie w trzy M K Arenie tydzień przed ligą dwudziestego siódmego sierpnia zagramy z Kaliszem.